A tak właśnie będzie wyglądać. Hej, cześć, witajcie, jestem Damian i witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. No i w tym odcinku chciałem wam pokazać, jak będzie wyglądał nowy karnet zadymiarski sezonu 6 w Brawl Stars, który swoją drogą będzie nazywał się Gang Złotorękiego. No jak widzicie, tutaj ten rewolwerowiec Kort już będzie od razu do odebrania za pierwszy poziom. Mega fajnie, bo ten skin też jest naprawdę mega fajny. Ogólnie tak, jeżeli chodzi o karnet, to on wygląda dokładnie tak samo jak zawsze, 70 poziomów, za 70 poziom jest właśnie skin tutaj do Belle, Złotoręka Belle. Okej, ten skin, który też już sobie omawialiśmy. No a słuchajcie, za 30 poziom jest nasza zadymiara Belle, nowa zadymiara Belle, którą właśnie w tym odcinku będę chciał przetestować. W ogóle słuchajcie, tu mi się jakiś wykrzykniczek świeci, to kliknijmy to sobie. Odbierz nagrodę sezonu 5, zanim skończy się sezon 6, w przeciwnym razie zostaną one odebrane automatycznie. Okej, czyli słuchajcie, jak macie coś w sezonie 5, to musicie pamiętać, żeby odebrać to, zanim skończy się sezon 6, no bo niestety te nagrody wtedy odbiorą się automatycznie, no i nie będziecie wiedzieli, czy coś udało wam się trafić. <laughs> No, dokładnie tyle leveli, słuchajcie, będzie potrzebne, żeby odblokować Belle. A ja wam jeszcze chciałem przypomnieć, że jeżeli będziecie kupować karnet zadymiarski, to oczywiście używajcie mojego kodu Damian w sklepie, bo bardzo mnie tym wspieracie. Naprawdę dziękuję każdemu, kto używa mojego kodu właśnie w sklepie Brawl Stars. Strasznie dziękuję każdemu za pomoc. No i słuchajcie, jako że zbliża się nowy karnet zadymiarski, to pomyślałem sobie, że fajnie byłoby dać komuś z was jakiś fajny prezencik. No i słuchajcie, dzisiaj ode mnie możecie dostać doładowanie o wartości 50 zł do Brawl Stars, za które później można na przykład sobie kupić taki karnet zadymiarski, jak widzicie tutaj na dole, albo kupić jakiegoś skina, albo otworzyć megaboxy, możecie zrobić z tym co chcecie. No i żeby dostać to doładowanie, wystarczy, że zostawisz łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujesz mój kanał z dzwoneczkiem, czyli wciśniesz ten czerwony guziczek tam na dole, żeby był szary, jak już jest szary, to już jest naprawdę super. No i trzecia, ostatnia rzecz, musisz napisać w komentarzu tornado po jednej literce, tak żeby nikt inny ci nie przeszkodził. Także powodzenia, piszcie T, O, R, N, A, D, O po jednej literce w komentarzach i później wylosuję kogoś na streamie i zobaczymy, kto zgarnie kartę Google Play. A tak właśnie będzie wyglądać animacja odblokowywania właśnie nowej zadymiary Belle. No i słuchajcie, co ona tu ma napisane? Belle wzbudza zachwyt swojej paczce, a jej karabin energetyczny poraża i przeraża każdego wroga. No w sumie tak, można by coś takiego wnioskować sobie właśnie przeglądając tą postać, chociażby w Brawl Talku, czy też w moim ostatnim odcinku. Ja wcześniej jakoś super się jej nie przyglądałem, bardziej się skupiłem na tym Squeaku nowym i z tego co widzę, ono tutaj ma jednego złotego zęba, ma też jakąś dziurkę w postaci jakby gwiazdki na ubranku, nie wiem czy widzicie, to taka jakaś dziurka jest. Nie no, ogólnie wygląda na ciekawą postać, lećmy ją przetestować. Można sobie jeszcze rzucić okiem, co ona tutaj ma napisane. No jak widzicie, zasięg bardzo daleki, szybkość przeładowania szybko. Nie no, to wygląda naprawdę bardzo, ale to bardzo fajnie. Super atak. Belle strzela pociskami znakującymi każdego trafionego przeciwnika. Oznaczony przeciwnik otrzymuje dodatkowe obrażenia z dowolnego źródła. Jednocześnie można oznaczyć tylko jeden cel. Okej, czyli tak działa cały ten super atak. Musiałem sobie sprawdzić ten super atak, bo byłem akurat jego ciekawy. Tutaj mamy gadżet, który nazywa się Na czarną godzinę. Belle umieszcza na ziemi pułapkę, która wybucha, jeżeli zostanie naruszona przez przeciwnika. Pułapka zadaje 500 obrażeń i przez 3 sekundy spowalnia każdą postać w strefie rażenia.
Okej, trzy takie ładunki mamy z takiego gadżetu. No i mamy jeszcze dwa star powery, pozytywne wzmocnienie. Belle otrzymuje 25% tarczy za każdym razem, gdy jej elektropociski trafią w cel. No a drugi star power, oznaczenie superatakiem Belle przez 3 sekundy uniemożliwia celowi przeładowanie broni. Wow, to coś nowego, czegoś takiego jeszcze nie było, to sobie to nawet wybiorę tutaj od razu do przetestowania na Belle. No to lecimy, słuchajcie widzowie, z pierwszą gierką. Okej, w ogóle tak, teraz sobie zdałem sprawę, że Belle będzie mega OP właśnie do grania na duo czy coś. Czekajcie, rzucę w to, czy to się teraz odbije, przeleci na tą tarę, przeleci, no dokładnie, zobaczcie, widzieliście? Te jej super ataki mogą być naprawdę mega, mega mocne. W sensie super ataki, no to był zwykły atak, no wiecie, o co mi chodziło, że po prostu to się tak przenosi między tymi skrzynkami i rozwala nawet je. Nie no, naprawdę spoko. To jest taka zupgrade'owana trochę Jessie, nie? No co za tara? Dobra, bo tutaj mnie dojeżdżają mocno jakieś kolty. Boom. Najlepiej, słuchajcie, najlepiej jest tak, kiedy kilku przeciwników atakuje mnie w sumie. O, tutaj postawię tą pułapkę nową, zobaczymy, czy ktoś w nią wejdzie. <laughs> Najlepiej jest tak, kiedy kilku przeciwników obok siebie mnie blisko atakuje, nie? Czyli jakaś drużyna przeciwna by mnie atakowała, czy coś, to wtedy obydwie osoby z tamtego teamu dostawałyby damage. Dobra, poszukajmy tego kolta. Tam raczej w tą pułapkę nikt nie wejdzie. Spróbujmy postawić tą pułapkę gdzieś tutaj na środku może. Postawimy gdzieś tutaj tą pułapkę. Czy ktoś tu jest? Tu nikogo nie ma. O, tutaj jak dużo tych. Dobra, dostał super atakiem i leży. Okej, leży. Nie no, to było dosyć łatwe. Mocno ten super atak go też zaatakował. Dobra, ja bym chciał kogoś pułapką zaatakować. Halo, kto tu ze mną został? Kto ze mną został w finałowej rundzie? Okej, dobra, tutaj jest Tara. Jest Tara, dobra. Ja bym chciał Tarę zwabić gdzieś do mojego jakiegoś właśnie czegoś takiego. Chodź tu, chodź tu Tara, chodź. Chodź, dawaj. Ja w ciebie wierzę. Dawaj. Dobra, dajmy się trochę tu obić. Weźmy jeszcze, postawmy drugą tu. O nie, ona mnie przyciąga. Ty, bo ona mi zaraz coś zrobi. Dobra, muszę ją tutaj szybko tak zrobić. Okej. Zniszczyła mi chyba tą minę moją drugą, czy mi się wydaje. Chyba że ta mina właśnie zaatakowała tą mini Tarę. Dobra, Tara, chodź tu. No chodź tu, no. No chodź tu. Dobra, idę ją wygonić stamtąd. Tara, idź sobie. Dobra, raz ją dziabniemy. Idź sobie, idź sobie, Tara. Idź na dół, idź na dół, idź na dół. No nie chcę iść, no co za Tara. Dobra, słuchajcie widzowie, trzeba ją skończyć chyba, no ona już tam nie wejdzie. No niestety, nie chciała wejść w to, ale spokojnie jeszcze przetestujemy ten gadżet, bo jestem mega ciekawy, jak to będzie wyglądało. Dobra, teraz skupiamy się ewidentnie na tym gadżecie. Słuchajcie, ewidentnie musimy się skupić na tym gadżecie. Widzę, że tutaj już też jest jakiś zadymiarz. Lu. Dobra, postawimy to tu, może wejdzie, może nie. Chodź Lu, chodź, bo mam mało HP. Chodź, chodź do mnie Lu, chodź. No nie chcę tu przyjść, jeszcze teraz jestem tak na środku. Dobra, fajnie, że te gadżety przynajmniej jak drugi się stawia, to ten pierwszy nie znika, to jest spoko. I miałem wrażenie, że przez ścianę przeleciał. O, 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 o! Wszedł, dobra, wszedł i złapał się, okej. Czyli działa, fajne. Dobra, działa. Już widzieliśmy, udało się zrobić jakiś jeden gadżet, spoko. No to teraz lecimy po wina. Ej, słuchajcie, ja się bardziej tak szczerze skupiłem na Squeaku, bo Squeak się wydaje takim bardziej słodkim zadymiarzem, po prostu, no takim fajnym, nie? Taki kosmita, coś w ten deseń, ale szczerze uważam, że tutaj Belle może być chyba mocniejsza nawet od Squeaka. Chociaż też zobaczymy, jak Squeak wyjdzie i będzie można go przetestować i tak dalej. No na razie to nie ma co się wypowiadać.
Ło, dobra, jeszcze tutaj rzucę sobie ulta. Pyk. Ej, ja nawet nie wiem, kiedy wygrałem. Aha, bo oni się sami załatwili, dobra, no można i tak. Dobra, słuchajcie, myślę, że możemy sobie wziąć też tego nowego skina i nim trochę pograć. I lecimy, słuchajcie, z gorącą strefą. Pograjmy sobie trochę w gorącej strefie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, jaki mamy skład? Mamy Tika i Jackie, okej, rozumiem. Rozumiem, rozumiem, niech będzie. Ja myślę, że tutaj właśnie też powinno to fajnie wyglądać. Raczej, bo patrzcie, ja tutaj już atakuję, o, na przykład tego Serża. No tego Serża już nie ma, to też w sumie nie mam jak za bardzo <laughs> go atakować. Ale okej, dobra, pyk. No już mam ulta tutaj załadowanego. Możemy sobie z ultem tu gdzieś poczekać, czy jeszcze ktoś się pojawi. Na razie jest tylko sama Pamka. Na razie jest tylko sama Pamka, dobra, już ją walniemy. O, i teraz, i teraz, i teraz, i teraz powinni obaj dostawać damage. I teraz nawet jak będę bił tą tutaj w tego ulta Pamki do leczenia, to i tak to się powinno przenosić na tych innych zadymiarzy, nie? Nie, naprawdę, to jest fajna, fajna technologia ataku. Fajna mechanika. Pyk, pyk. O, tutaj się robi grubo, ale mamy tylko Pamkę, tylko Pamkę, dobra, dostała. Już wiedziałem, że dostała. Tutaj to są za daleko ci zadymiarze, żeby to też się odbijało w ich stronę. Dobra, tu sobie jeszcze poklikamy, to już mamy mało HP. Damy sobie tutaj minę, w razie czego będą chcieli wchodzić. Dobra, walniemy sobie to też tu. Boom. Okej. No tutaj ta Jackie i Tick robią u mnie robotę. Całkiem bym powiedział. Oj, tutaj coś koletka się bardzo, jakoś bardzo zakręciła. Dobra, ja tu muszę uciekać, bo no niestety nie miałem jak tego przeżyć. Dobra, boom, boom. Nie no, strasznie mocno ich bije naprawdę mocno. Dobra, zrobimy tak, zrobimy tak. Wejdzie w minę? Wejdzie w minę czy nie wejdzie? Weszła, no weszła, dostała też. Nie no okej, naprawdę fajna ta postać jest. Ej, mi się podoba, słuchajcie, napiszcie w komentarzu, jak oceniacie ją od 1 do 10. Serio, jak oceniacie Belle? Bo mi póki co naprawdę fajnie się podoba, też ma ten długi zasięg. Jest takim kolejnym trochę zadymiarzem snajperskim. Ojej, tu coś źle zrobiłem, ale dobra, jest okej, jakoś żyjemy. Dobra, ten Tick też tutaj jeszcze wleciał. Boom. Nie no, posiadać ją na mocnej jakiejś tej, na jakiejś wysokiej mocy czy coś, to normalnie myślę, że w Power League'u może robić zamieszanie ta nowa postać. Serio, ja uważam, że Belle jest przekozacka i wiecie co, ja bym jeszcze zagrał z jakąś gierkę rewolwerowcem Coltem, bo też naprawdę bardzo, ale to bardzo fajnie wygląda i mega jestem ciekawy, jak będzie się też prezentował w grze. Dobra, wziąłem jakąś losową mapę i możemy lecieć. Okej, nie, tutaj co się dzieje? Dlaczego Wi-Fi? Dlaczego Wi-Fi? Dobra, już jest git. Okej, dobra, przyjrzymy się temu Coltowi trochę. No fajnie, tak z góry też taki mroczny się wydaje, nie? Nie no, naprawdę fajny ten kolcik. Fajnie wygląda. I myślę, że jak za skina, za pierwszy poziom karnetu, to myślę, że jak najbardziej dobry ruch ze strony Supercella. Bardzo fajnie, że dają takie fajne skiny. Ostatnio ten Dari One też mi się bardzo podobał. Pyk, dobra, rozwaliliśmy to, może ich tam nie ubiłem za mocno, ale trochę ich porozwalałem. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze to, tu im to rozwalimy od razu. O, ale mnie leczy ładnie, ale mnie Pamka tu mocno leczy, fajnie, fajnie. Dobra, pyk, pyk, pyk. Dobra, jeszcze ultem, na szybko wjeżdżamy. I pyk, dobra, i nie ma gościa. No i siema, no kolcik zrobi piu, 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 no i tyle w temacie, no. <laughs> Oj, tu będzie nas podjeżdżał. Dobra, już trzeba tego ulta odpalić, pyk, znowu pięknie, nie ma go. Ale tak szczerze, jak patrzę sobie na tego Colta w menu, to on trochę lepsze wrażenie robi właśnie tutaj w menu niż w grze, ale i tak mi się bardzo podoba. Dobra, ale wróćmy już do naszej nowej zadymiary, zagrajmy sobie nią jeszcze jakąś gierkę.
W sumie najbardziej powinienem celować w osoby, które są najbliżej siebie, czyli jak tutaj, no tutaj akurat no nie było w kogo. Tu jeszcze sobie trochę, o, oddalimy tą Max. Uważaj tutaj nasz Gale'u, bo niestety masz mało HP. O, teraz, to jest idealny moment. Dobra, pyk. No nie wiem, czy trafiłem tym ultem tak szczerze. Tak szczerze, totalnie nie mam pojęcia. Dobra, tego tutaj Byroda trafiłem. Max tam ucieka. Słuchajcie, czekam na kogoś, żeby był obok siebie właśnie tutaj. O, teraz się powinno przerzucić. Tutaj, tutaj, teraz muszę trafić. Dobra, trochę się poprzerzucało i poobijało tę osobę. Niestety padłem. Najgorzej. Dobra, to ich też trochę poobijało fajnie. Nawet nie wiem, czy oni nie padną zaraz, patrzcie. Dokładnie. W sensie, o tutaj tego Byroda to ściągnąłem, ale tam Max była obijana też mocno fest. Dobra, super, brawo, brawo team. Ja muszę uciekać, bo mam mało HP, jeszcze trafiłem. Fajnie. Dobra, damy sobie tu jakąś pułapkę. <laughs> To sobie jeszcze damy tak. Ej, co się dzieje teraz z tym ultem? Patrzcie, bo na niej jest takie kółeczko. Ej, ja dobra, ja nie do końca chyba dalej kumam tego ulta. Ej, jestem fest ciekawy, o co z tym chodzi, czekajcie. Już to czytałem. I dlaczego ja tego nie pamiętam? Dobra, zaraz to zobaczymy. Dobra. Ja już mam ulta załadowanego. Chodź tu, Pamka. Dobra, Pamka dostała. No nie wiem, jeszcze bardzo szybko zginęła, nie? Zauważyliście, to strasznie szybko zginęła i też była zaznaczona właśnie tym znaczkiem. No ale dobra, już trudno, nie wiem, tutaj, wow! Co ty tutaj zrobiłeś, hej? W ogóle, zobaczcie na tego Serge'a, co on w ogóle ma za staty. Pyk, teraz też dostała i co? I co się z nią dzieje? No w sumie nic. Jezu, jak jestem głupiutki. Zapomniałem, słuchajcie, że przecież wybrałem ten Star Power z oznaczeniem i oni po prostu nie mogli wtedy przeładowywać broni, okej. Nie, bardzo spoko, bardzo fajny Star Power i generalnie, słuchajcie, bardzo fajna postać, naprawdę mi się podoba. Ten nowy skin też mi się podoba, karnet też mi się podoba. No i to w sumie to by było na tyle w tym odcinku ode mnie. Mam nadzieję, że wam też się podobało. Napiszcie, co myślicie właśnie o tej nowej zadymiarze w komentarzu. Przypominam jeszcze, że do wygrania macie kartę doładowującą na 50 zł do Brawl Stars, za którą można sobie kupić na przykład nowy karnet zadymiarski, jak wyjdzie, albo jakiegoś fajnego skina, czy też może nawet jakąś postać, chyba nie pamiętam, co kosztowało 170 gemów, jaka postać kosztowała 170, nie wiem, no nie mam pojęcia, ale na przykład megaboxy też można potwierać. Także jeżeli chcielibyście właśnie takie doładowanie, wystarczy zostawicie łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujecie mój kanał z dzwoneczkiem, no i napiszecie w komentarzu tornado po jednej literce, tak żeby nikt inny wam nie przeszkodził. Ode mnie to dzisiaj na tyle, do zobaczenia w kolejnych filmach, cześć!
Eluwina, tak każda gra się tu zaczyna. Eluwina, dla Tary, Kruka, Spajka, Gina. Eluwina, aha, Eluwina, aha.